Witam. Witam wszystkich. Gramy aktualnie sobie w Skywarsy. Gramy aktualnie w Skywarsy. Tak? W Skywarsy. Więc słuchajcie, jeśli taki odcinek wam się spodoba, yy, że gramy sobie Skywarsy, <laughs> to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I to w sumie chyba było bardzo cringe'owe przywitanie. Oh. Więc dobra, może przejdźmy po prostu do rundy. Przepraszam za myszkę. Yy, moja stara myszka się zepsuła. W sensie nowa myszka. W sensie mam starą myszkę. A moja... Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, mam czapę starego. Gdzie można iść? Okej. Nie, nie. Hmm. Nic się nie stało. O czym ty mówisz? Proszę mi tu nie mówić, ja wygrałem tamtą rundę, tylko się nie nagrało, tak? Ja później się tepnąłem perełką, którą miałem w ekwipunku i wygrałem tą rundę. Musicie, no, mi, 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 mi. Musicie mi uwierzyć tutaj po prostu, nie? <laughs> Dobra. Prot trzy. K G W. Dawaj mi miecz w kamerze. Widzicie perełka? Mówiłem. Mordo. Mnie się... Pff, co to było? Jaki wjazd totalny! Ja jem tego refa, bo ja nie mam siły do nich, nie? Jak oni mi tu tak wjeżdżają. No o! Spamer. Nie lubię spamerów. Wiem cię, mordo. G G. Teraz tryharduję. Będzie budowanie speed bridge normalnie. Patrzcie. Bloki? Uuu, ale dobry set. Nie chciałbym teraz zginąć. Uuu. Dobra. Aaaa!
Tu, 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 tu. Dobra, więc słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy... Tak, to jest pierwsza gierka. Tamty to robiłem yy, rok temu. Tak, grałem rok temu. A teraz zobaczycie, jaki skin mi przyszedł. Rok temu, yy, a teraz zobaczycie, jaki rok lepszy jestem. Patrzcie na to. Dobra, uwaga. Let's go. Uwaga, patrzcie, jak szybko próżniam skrzy... O! O, pf. Dobra. Ja. A! Uuu! Dobra, nie sądziłem, że sklaszuję, ale jednak spełniło się me marzenie. Tylko teraz by mnie nikt nie knoknął. Dobra, dostałem klasę. Tu, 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 tu. Co to było? Co to był za dźwięk się wydalił ze mnie? O fuck. Co to było? Okej, okej, okej. Go, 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 go. Protection dwa, Protection dwa. Dobra, wezmę sobie. Nie no, ta runda może się uda po roku nie grania, w sensie nie, ja już cały rok ćwiczyłem granie w Skywarsy, nie? Nie ma co. Klaczowałem. Raz to nawet na World Cupie jakimś byłem. Uh-huh. Tak. Rok temu, bo macie film połączony z rok temu, tak? Tak. To wcale nie tak, że nagrywam to raz. Znaczy nie, nie, nie. Dobra. Sium. Neoner Speed Bri. A ja H P nie mam. Chyba pijany jesteś. A! Nie! No weź się ku... Nie. Idź, Aleksie. O nie, to Steve. Że wszyscy na tej... A dobra, nie, nie, nie. Są skinowcy, są skinowcy. Ech. <laughs> Gameplay Minecraft. Teraz nie zginę. Nie ma szans. Zbieram szybko bloki, zobaczcie. Tu już dwa lata temu grałem. Nie, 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 dwa lata temu. No jak można nie mieć nic z tych skrzynek? Nie, wyrzuciłem lepszy miecz. Geniuszu.
Ja pie... Nie, dobra. <clears throat> Teraz zagrajmy normalnie, na chillu, na chillu. Na chillu, na chillu. Ja na chillu totalnym takim. Wiecie, bierzemy sobie tutaj diamentowy mieczyk. Ja mogę A S M R z tą myszką robić. Ja pierdzielę. Jakim ja jestem gównem. Oficjalnie to mówię. Jestem gównem w Skywarsy. Nie chce mi się. Dobra. Ta gra zryła mi psychę. Dlatego kończymy odcinek. Widzimy się już w następnym. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i suba. A my idziemy już do następnego. Dobra, jestem dzbanem. Naprawdę, naprawdę zry... zryła mi psychę, bo nie pamiętam, co miałem powiedzieć. Więc dobra, słuchajcie, zacznijmy od początku. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Więc siema!